Witam wszystkich. Słuchajcie, mamy dzisiaj czwartek, środek tygodnia i tak trochę nietypowo. Mam czas, żeby się przejechać na motocyklu. Jest piękna pogoda i myślałem sobie, że to jest chyba dobry moment, żeby wreszcie zrobić jakąś pierwszą nagrywkę. Oczywiście wrzucę ją, jeśli po przesłuchaniu stwierdzę, że to się do czegoś nadaje. Natomiast no, chciałem dzisiaj tak krótko w takim pierwszym filmiku, może niestandardowo, nie będę tutaj mówił o sobie, moja motostory czy coś takiego, ale chciałem powiedzieć, czemu wcześniej nic nie nagrywałem i czemu akurat dzisiaj stwierdziłem, że może by to był dobry moment, żeby nagrać pierwszego motovloga i co mnie do tego zainspirowało, tak? A złożyło się na to kilka faktów. Także stwierdziłem, że się na chwilę przejadę wokół komina i coś nagram. No i może w weekend się przełamię i wrzucę to na YouTube'a. No więc słuchajcie, po pierwsze, no to nie nagrywałem, może od tego zacznę, czemu nie nagrywałem wcześniej. Nie nagrywałem, ponieważ no, ostatnio zrobiła się taka moda na te motovlogi, jest tego bardzo dużo. No ja myślę, że się tam pod częścią kanału w miarę udzielam, jeśli chodzi o komentarze i oglądam na bieżąco, ale no z racji tego, że jest tego bardzo dużo, stwierdziłem, że no ciężko będzie nagrać i zrobić coś oryginalnego, tak? No a nie chciałem nagrywać po kolei tak jak większość i to tak znowu kolejny motovloger, znowu o sobie, o swoim moto i tak dalej, i tak dalej. No nic nowego tak naprawdę, poza tym, że może trochę inny motocykl, ale no jakoś nie czułem bluesa, tak? I nie byłem taki do końca przekonany. Po drugie, no mam też dość leciwy sprzęt, jeśli chodzi o komputer. Nie mam na czym tych filmów obrabiać. Filmy z GoPro odtwarzać mogę, ale to jest szczyt możliwości mojego komputera. Więc też nie będzie szału jakiegoś, jeżeli chodzi o jakieś czołówki, jakieś takie dodatki, jakieś wycinanie filmu. To musi być wszystko nagrane live. Ale z drugiej strony stwierdziłem, że no nie chodzi tu może o jakieś wodotryski, tylko chodzi tutaj o treść i o to, co chcę przekazać, tak? No i to jakby takie dwie główne rzeczy, tak, które mnie zawsze hamowały. No poza tym oczywiście jakaś tam normalna trema, żeby nagle wsiąść na motocykl, zacząć gadać. Aczkolwiek jeżdżę już 4 sezony i to może tam nie jest jakiś problem. Ale no jakoś tak się człowiek musi przełamać, żeby coś zacząć mówić i żeby jeszcze potem stwierdzić, że to się jakoś trzyma kupy. Brzmi nie tak, jakbym był niedorozwinięty i nie umiał mówić. No i potem jeszcze wrzucić to w internet, tak? No i teraz, dlaczego dzisiaj wsiadłem i dzisiaj w końcu podjąłem pierwszą próbę. Znaczy próba jest druga, bo ostatnio w weekend już coś nagrałem, no ale oczywiście jak już przyszło to do czego, to mi się po 4 minutach rozładowała kamera.
Ale może i dobrze, bo to był jakiś tam pierwszy trening. No i słuchajcie, po pierwsze to od czego w ogóle zaczęło się moje oglądanie YouTube'a? No to bez bicia się przyznaję i chciałbym tutaj bardzo, bardzo podziękować za inspirację i za to, że tych filmów było dużo. Znanemu motovlogerowi z Ameryki, czyli Mike'owi 12R1. Od niego zaczęło się moje oglądanie YouTube'a. Nie ukrywam też, że wpływ na to miało to, że miał motocykl moich marzeń, czyli R1. Dodatkowo no, był z Ameryki, więc nagrywał coś zupełnie innego i tak strasznie pozytywnie go odebrałem, takie naturalne wszystkie te jego motovlogi były. No i chyba widziałem jego wszystkie motovlogi. Idąc śladem R1, natrafiłem później na motovlogi Pitstopa i też chyba widziałem wszystkie. Też bardzo, bardzo pozytywnie go odbieram. No i teraz regularnie jeszcze oglądam Maria82. Bardzo pozytywne motovlogi, takie merytoryczne, naprawdę bardzo mi się podoba sposób, w jaki opowiada wszystko. No i też oglądam Bednara, bo jest też niedaleko mnie, bo ja mieszkam pod Łodzią, także mamy do siebie blisko, no może się tam kiedyś jakoś umówimy na jakąś wspólną jazdę. Także głównie no, te cztery osoby mnie zainspirowały. I dodatkowo byłem w tym roku we Wrocławiu na targach motoryzacyjnych, gdzie jak wiecie pewnie była strefa motovlogerów. I tam sobie uciąłem bardzo długą pogawędkę z Pitstopem i z Ewą i z Mariem. I po prostu, no, ja nie mogę, tacy pozytywni ludzie, że to jest nie do opisania. No tak mi się dobrze z nimi rozmawiało, jakbyśmy się znali ze 100 lat. Więc stwierdziłem, że no, po raz kolejny się utwierdziłem w przekonaniu, że motocykl to jest najlepsze narzędzie do poznawania nowych ludzi. I no motocykle łączą ludzi, tak, no to wszyscy, którzy jeżdżą, wiemy. Także wszyscy, którzy też nie byli na tych targach we Wrocławiu, no żałujcie naprawdę, bo warto było pojechać. Ja tam motocykli, jeżeli chodzi o samą wystawę, to jakoś nie oceniam jej super, ale dla tej strefy motovlogerów i dla tych 2 godzin rozmowy z Pitstopem, z Ewą i z Mariem, to stwierdziłem, że to było po prostu bezcenne doświadczenie, tak? No i teraz najważniejszy fakt, który mnie jakby skłonił, żeby się przemóc i zacząć coś nagrywać. To oczywiście oprócz tego, że no bardzo mi się to podoba, że wrzucamy z całego świata filmy i potem ludzie z całego świata to mogą komentować i się robi taka jakaś społeczność fajna i można się podzielić i problemami, i wrażeniami, i radością, i kurczę, no to jest nie do pomyślenia paręnaście lat temu. Natomiast 3 tygodnie temu moja druga połowa zakupiła sobie motocykl. Zakupia sobie motocykl taki, na który ma uprawnienia, żeby jeździć, czyli na razie jest to oczywiście 125 i jeździ na kategorii B na niej.
Kupiła Yamaszkę R125 w pięknym biało-złotym malowaniu. Udało się nam wyrwać bardzo ładną sztukę. No i słuchajcie, no to jest po prostu spełnienie, jedno z moich marzeń spełniło się właśnie w tym momencie. I chciałem głównie te pierwsze moje motovlogi właśnie o tym, tak? Z czym się wiąże kupno motocykla przez dziewczynę, z czym się wiąże później jazda, jakie są problemy, jakie są zalety, bo to no niestety nie jest tak, że to teraz są same zalety, bo było też trochę problemów, ale o tym będę jakby opowiadał później. No i byliśmy w sobotę teraz na pierwszej jeździe właśnie, chciałem coś nagrać właśnie jak jechaliśmy, ale słuchajcie, no byłem tak skoncentrowany patrzeniem w lusterka, czy Paula jedzie, czy się nie wywaliła, czy wszystko jest w porządku. Powiem wam, że jest taki połączona, takie przyjemność i takie spełnienie właśnie z takim lekkim stresem, czy aby na pewno wszystko gra, żeby się nie wywaliła, tylko no myślę, że wszyscy, którzy jeździli na więcej niż jeden motocykl, wiedzą, o co mi chodzi, tak? No i tutaj też muszę przypomnieć, że do takiego, znaczy no Paulina też jakby, no to wiadomo, to dzięki mnie jakby te motocykle zauważyła, polubiła, ale też pokazywałem jej bardzo dużo vlogów Pitstopa i Ewy. No i to, co po prostu oni robili w sensie nagrywania na interkomy, na dwa głosy, to po prostu dla mnie jakiś kosmos, jak to jej pokazałem, to na pewno też to był jakiś tam kolejny punkt w całej układance, żeby ona ten motocykl sobie kupiła. No i słuchajcie, stało się, byliśmy na pierwszej jeździe, było po prostu ekstra, mamy trochę zdjęć. Nagrałem też tam kilka krótkich przejazdów, ale mówię, nic wtedy nie nagrałem, bo byłem taki, no, byłem strasznie skoncentrowany na tym, żeby się udało. I powiem wam, że naprawdę 125 w trasę 90-100 na godzinę można jechać, nie ma żadnego problemu. A po prostu to, jak ludzie reagują na motocyklistę, któremu z kasku wystaje jakiś z tyłu warkocz, no to jest też bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie socjologiczne. Wszyscy się oglądali, zwłaszcza że jeszcze R125 to z daleka wygląda jak R6 i naprawdę robi to wrażenie. Ja mówię, no na dwa motocykle, mnie się wydaje, że bezpiecznie jechać tak z kimś na dwa motocykle niż z pasażerem. Tak, dwa motocykle to jest już jakaś grupa, która jest lepiej widoczna i naprawdę jest to bezpieczne. Natomiast mówię, no chciałem w kolejnych filmach opowiedzieć, co się wiąże z tym, że nagle twoja druga połowa kupuje motocykl, co się w życiu zmienia, jak reaguje otoczenie. No i chcieliśmy też, na pewno będziemy zbierać kasę i kupować interkomy. Także będziemy też ze sobą coś tam rozmawiać, coś może z tego się nagra. No zobaczymy, tak, jeżeli te moje filmy będą się trzymały kupy i no będzie jakiś tam z waszej strony ruch typu jakieś subskrypcje, komentarze, cokolwiek, tak, albo uwagi, że jest do dupy, zmień to, to i to, no to ja myślę, że raz w tygodniu naprawdę nie jest problemem, żeby wsiąść na ten motocykl i 15 minut filmu nagrać, tak? I wrzucić nawet film, który nie będzie miał jakiejś ekstra czołówki, jakichś tam super efektów, byle po prostu gadać sensem i no jestem bardzo ciekaw waszych opinii, tak?
Nie mam pojęcia, co dzisiaj z tego wyszło, nie wiem, ile już nagrywam, ale myślę, że to tak na wstęp wystarczy. Także no, chciałem podziękować jeszcze raz Mike'owi, chciałem podziękować Pitstopie, Ewie, Mariowi za rozmowę też we Wrocławiu. No i mam nadzieję, że się jakoś umówię też z Bednarem, tak? No i oczywiście dziękuję Paulinie, że ten motocykl wreszcie nabyła go zupełnie sama, bez żadnego wsparcia finansowego z mojej strony i z jakiejkolwiek innej strony, więc jest to całkowicie zarobione przez nią i to też się liczy, bo ona ten motocykl szanuje. I też, no naprawdę, powiem wam, że bardzo fajna to jest zmiana, jak nagle dostaje się SMS-y od swojej ukochanej typu, a jak w motocyklu zrobić to, a jak jechać i jakieś pytanie o technikę jazdy i po prostu człowiek ma nagle takiego banana na twarzy i takiego powera, że jest to po prostu nie do opisania. No polecam, polecam każdemu. Dobra, słuchajcie, żegnam się, nie wiem, co z tego wyjdzie, dzisiaj na pewno ten filmik obejrzę, a w weekend może, jak stwierdzę, że to ma sens, wrzucę na YouTube'a. Dzięki, na razie.